Halo, halo, siemano, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale i zaczynamy z grubej rury, bo mamy tutaj mnóstwo przeciwników, może nie tak mnóstwo, ale dobry początek. Na dobry początek dnia warto porozwalać kilka łbów. No ale właśnie, gdzie my mamy to zlecenie tutaj? O, tutaj o jest, dobra. Tutaj jest. Czyli to musi być gdzieś tutaj, rozumiem, tak? 25 metrów, dobra. Czekaj, czekaj, zaraz, zaraz. Czy to jest wyżej? Dobra, okej. To tak, dobra, to tak musimy zrobić tutaj. Ale ciekawe, czy ja tu mogę... Tu jest jakaś bezpieczna strefa, cokolwiek takiego? Nie, chyba, nie? Ale widzę, jest lodówka, więc... Gra gitara. Bo to jest w ogóle chyba w tym budynku to jest wszystko. Tak mi się wydaje.
Sobie ze mnie żart.
Okej, dobra.
Ja.
Mamy miodzik, proszę bardzo.
Do siebie.
Lawenda.
Kogo my tu mamy? O ja pierdolę. Żartujesz sobie? Czy to jakieś jaja? Chyba pomylił adresy.
Widzicie, teraz możemy już 10 minut przebywać w ciemnej strefie.
Nie ma mowy. To chyba jakieś jaja. Poważnie?
Co to dokładnie jest?
Ja.
To cały czas się kręcę wobec tego tutaj.
Nigdzie nie uciekniesz! Marnie widzę twój koniec. Wypatroszyć go!
A jak wejdę na przykład tam na dach.
Na pewno chcesz to zrobić?
O, 34 pojawiło się mi się.
Lepiej się nie zbliżaj, kurwa.
No i mamy go.
Nie dasz rady.
Cholerna kupa.
Co się dzieje?
Nic, niestety. Do starego transformatora znów dociera prąd, ale u mnie nie chce działać. Chyba wywaliło bezpieczniki. A mam szansę, by przywrócić ją do życia.
Że co?
Moją żonę, Megan. Dzięki elektryczności znów będzie żyć.
Jasne.
Czyli zamierzasz wskrzesić swoją żonę?
Znów ze mną będzie. Przyniesie zakupy i będziemy wspólnie gotować i rozmawiać do późna.
Ale jak, skoro ona... No...
Ale będzie ubaw. Będziemy oglądać filmy całą noc.
Dobra, poddaję się. Gdzie są bezpieczniki?
Na dole. Pełno tam zarażonych. Próbowałem się ich pozbyć, ale...
Jasne. Zrobię, co się da.
Oddam ci wszystkie cenne rzeczy, jakie mi zostały. Zależy mi tylko na mojej Megan. Będę czekał w naszym mieszkaniu. Jest tuż pod nami.
Okej, dobra, no to ciekawe. Ciekawe. Przywróć zasilanie w mieszkaniu, dobra. Ale jaja, co?
Coś mi tu nie pasuje.
Gdzie masz to zasilanie? Tutaj gdzieś? Tutaj gdzieś. Jeszcze niżej, co nie? Tak, jeszcze niżej.
SPC uwięzili mnie tu jak jebane zwierzę. Rozwal klatkę, dobra?
Pełno tam zarażonych, co? Czyli to jest tutaj. Dobra. No i tutaj jest, dobra.
Halo, naprawiłem bezpieczniki. Spróbuj teraz.
Chwila! Daj mi moment! Tak! Żyję! Moja Megan żyje! Chodź, sam się przekonaj!
Dobra.
Już idę.
Zdaje się, że ktoś wziął sobie nas na cel. Staniesz z nami twarzą w twarz, czy może tchórzysz? Koniec z tym! Tu i teraz!
SPC jacy jak gadają do tych zarażonych. <laughs> O nie, nie chciałem tego.
To dopiero pojebana akcja.
O dobra, okej. Szlak by to. No.
Czy to?
Litości! Proszę, uwolnijcie mnie!
Dobra. Litości, proszę uwolnijcie mnie. Mamy 13 metrów, co nie? Tak. Zesraj się, a nie daj się, co? Nie da rady. Jak czegoś nie da się zrobić, to musi to trzeba znaleźć kogoś, kto o tym nie wie, przyjdzie i to zrobi.
O kurwa, dobra. Ależ tutaj są... Kurwa, na hita lecą, zajebiście. Dobra. No i to mi się podoba. Alkohol, proszę bardzo. Jak miło.
Oby to nie było to, o czym myślę.
O, no tak, tutaj ci jest pecy.
Masz się za spryciarza, co? Uwaga, mam tu trupa! Mamy problem.
No dobra, ale gdzie jest to mieszkanie teraz dokładnie? 26 metrów. Czyli tu. Ale czemu mi pokazuje 2 metry, 6 metrów? Ja i moja Mazikin żyję. Dobra, okej. Czemu cały czas mi gra sugeruje, że to jest... Jest tutaj.
Cześć, kochanie.
Jak dobrze znów usłyszeć twój głos, Megan.
Nie było karbowanych frytek, więc wzięłam proste. Będą okej, prawda?
Jasne, będą okej.
Może wieczorem obejrzymy coś razem. Niedługo będę. Pa!
To twoja żona?
Tak, moja Megan, moja kochana Megan. Dziś wieczorem oglądamy film. Może coś nam polecisz?
Myślę, że Megan powinna wybrać.
Racja. Dzięki za pomoc. Oboje z Megan jesteśmy bardzo wdzięczni. Mam trochę jej biżuterii. Ostatnio niezbyt często się stroi. Weź ją, proszę.
Wezmę tę biżuterię, oczywiście.
Dziękuję. Dobrze, że znów jesteście razem.
Straszne.
Normalnie aż kurde...
Nic wam po mnie! Proszę, wypuśćcie mnie!
Normalnie, no to jest potworne, no nie? Że tak jest, ale... Dobra, okej, to by było na tyle w tym materiale, także polecimy sobie tutaj z kolejnym, kurczę, rozumiecie, tutaj, patrzcie, ile tutaj jest zadań pobocznych. Przecież tu jest całe mnóstwo, tu jest tego pełno, nie? Dlatego też porobimy sobie trochę odcinków. Podejrzewam, że będzie ich trochę. Każde zadanie będzie odrębnym odcinkiem, także myślę, że to będzie ciekawa forma, króciutka forma dla tych, którzy za bardzo nie lubią długich odcinków, więc ten odcinek na dzisiaj się kończy. Ja wam za ten dziękuję i lecimy sobie dalej. Trzymajcie się, cześć!